Witam Was serdecznie, moi drodzy, zarówno moich stałych subskrybentów, jak i te osoby, które dopiero niedawno zasubskrybowały kanał oraz świeżych widzów, którzy chcieliby dowiedzieć się czegoś o grze, o której dzisiaj opowiem. Pogram sobie w nią Invisible Incorporated. Invisible Incorporated, e, takie jest rozwinięcie tego skrótu. Jest to gra od firmy Klei, która zasłynęła takimi tytułami jak e, między innymi Don't Starve. Zresztą bardzo mi się podobała ta gra i sporo czasu przy niej spędziłem. Invisible Incorporated to jest taka taktyczna gra, która przypomina trochę, jeżeli chodzi o rozgrywkę, o system turowy, o, o rzut, o widok, U F O Enemy Unknown to ostatnie. Czy te wcześniejsze też, ale odnoszę się do tego ostatniego, ponieważ myślę, że większość z Was doskonale zna ten ostatni tytuł oraz dodatek do niego. Enemy Within, zdaje się, nazywał się. Ja już tutaj mam stan gry, kilka misji rozegrałem i nawet jestem w trakcie jednej z nich. Dzięki temu będę mógł Wam powiedzieć, pokazać dokładnie, na czym gra polega, jak się w to gra. Mamy trzech agentów, każdy z nich ma troszeczkę inną główną umiejętność. Decker potrafi na przykład wykrywać demonsy, które są w pobliżu. Demonsy to są takie programy, wirusy, które mogą nam zaszkodzić, jak staramy się zhakować różne terminale, które są tutaj na, na tym piętrze, w tej korporacji. O hakowaniu powiem za chwilę. Banks z kolei może odblokowywać drzwi pierwszopoziomowe, nie potrzebując do tego karty, co jest bardzo przydatne. A International może hakować terminale, nie podchodząc do nich, czyli z odległości. Oprócz tego wykrywa też na obszarze iluś tam pól urządzenia elektryczne, takie jak kamery, sejfy albo właśnie terminale. Wciskając Alt mamy coś takiego fajnego, że uproszczony widok, dzięki temu wiemy, gdzie co się znajduje. Przejdziemy sobie w takim razie tutaj. Możemy, jak widzicie, wymienić sobie przedmioty i zakończymy kolejkę. Teraz jest tura przeciwnika. Tutaj ktoś lub coś się ruszało. Mówię coś, ponieważ również nasza korporacja, z którą walczymy, nasz przeciwnik dysponuje mechami, dronami. Ta cyfra, która znajduje się nad głową naszych postaci, informuje nas o tym, ile mają punktów akcji. International ma najwięcej, ponieważ po każdej misji można wydawać zarobione kredyty, rozwijając postać. Podejdziemy sobie do drzwi prawym klikiem i możemy podejrzeć. Widzimy wrogiego agenta. Jeżeli klikniemy na niego Observe, wtedy będziemy wiedzieli, czy on stoi w miejscu, czy porusza się, a jeżeli się porusza, to po jakiej ścieżce. W tym pokoju nic nie ma, więc wyjdziemy Zamkniemy drzwi, żeby się nie zorientował, że ktoś tutaj był i pójdziemy dalej. Tak jak widzicie, to co mówiłem, że ona na odległość kilku pól, nawet przez ściany, jest w stanie wykryć urządzenia elektryczne, tak jak ta kamera, czy ten terminal, który teraz zhakujemy. Dostaliśmy trzy punkty mocy, dzięki którym możemy sobie wejść w nasz program, który nas wspomaga, to jest tak zwana incognita, no i na przykład wyłączyć kamerę w następnym pokoju. I tak też zrobimy. Wyłączyliśmy ją, a dzięki temu, że ją wyłączyliśmy, przejęliśmy jej zakres widzenia. No i wiemy, że w tym pokoju na przykład się znajduje jeszcze jedna konsola, którą można zhakować i zdobyć te punkty mocy potrzebne do hakowania różnych innych urządzeń elektrycznych. Ruszymy się deckerem, schowamy się tutaj. Banks ma niestety tylko osiem punktów ruchu. No ale okej. Oczywiście ruchy po przekątnej zabierają nam dwa punkty akcji, a nie jeden. I na tym zakończymy naszą kolejkę. Mam nadzieję, że strażnik nie wyjdzie. Nie wyjdzie, ponieważ porusza się tylko i wyłącznie po tym pomieszczeniu. My sobie podejdziemy, podejrzymy. No i widzimy tutaj, że jest kamera. Oprócz tego tutaj mamy tak zwane soundbagi. Czyli jeżeli na przykład będziemy bardzo głośno biec, no to wtedy te urządzenia wezwą alarm. No i zlecą się do nas przeciwnicy z całego piętra. Spacją wyłączymy sobie tę kamerę. Tutaj mamy safe, w którym znajdują się różne kosztowności, mogą się również znajdować różne usprawnienia dla naszych postaci, a ten taki kwadrat, który wygląda jak matryca, oznacza, że właśnie jest ukryty ten demon, tak? Czyli jakiś wirus. Jak to zhakujemy, no to wtedy coś złego się stanie, na przykład zwiększy nam się security level. Security level zwiększa się o jeden i tak z każdą turą i jeżeli ten okrąg się wypełni, no to wtedy jakieś nieprzyjemności nas będą czekały. Na początku przy pierwszym poziomie nic się nie dzieje, później są, zdaje się, dodatkowe kamery, dodatkowi, dodatkowi przeciwnicy, więc warto o tym pamiętać. Mamy save, więc podejdziemy sobie do niego, zhakujemy go, kosztuje to nas aż dwa punkty tego powera. W zasadzie są inaczej, są dwa firewalle z tego co widzimy, a żeby złamać jeden, musimy zapłacić dwa power. Więc mamy jedenaście, więc będzie nas to łącznie kosztowało aż cztery, ale mamy Banks, która ma takie w ekwipunku swoim chipy, które pozwalają jej odpowiednio albo złamać dwa firewalle tym jednym, albo trzy. No i to ma cooldown swój, także sobie podejdziemy tutaj. Tu wiemy, że są dwa firewalle, więc je złamiemy. No i już ten safe jest otwarty. Zabieramy kosztowności. czterysta siedemdziesiąt kredytów to jest dość sporo. Już wiemy, że nikogo nie ma. Wireless scanner fajnie działa. Ona ma jeszcze rozwiniętą taką umiejętność, że dostaje dodatkowo jeden punkt mocy za każde zhakowane urządzenie, terminal, konkretnie konsolę.
Zrobimy to w ten sposób, zajrzymy sobie.
The server terminal is in that room. It would be a shame to leave it undisturbed.
I tu znaleźliśmy server farm, bo ta misja konkretnie polega na tym, że chcemy znaleźć usprawnienie do tego programu komputerowego, do tej incognity, którą wywołujemy spacją, no i mamy podgląd na całą elektronikę na tym poziomie, tak?
Be careful. She likes to play with her food before she eats it.
Czyli musimy wydać cztery punkty mocy, ponieważ to urządzenie jest zabezpieczone aż dwoma firewallami, ale mieliśmy maksimum dwadzieścia, więc jest ok. Jeszcze może wcześniej sobie zhakujemy konsolę, która nam tutaj ładnie pokaże inne urządzenia elektroniczne w zasadzie, które znajdują się tutaj na poziomie. Myślałem, że to jest safe, ale to był console database. Właśnie to jest trochę minus tej gry, że te urządzenia jedno do drugiego są podobne. O ile no po zagraniu już kilku, kilkunastu misji wiemy, że to jest konsola, która nam daje punkty mocy, jeżeli to zhakujemy. Wiemy, że to jest database, baza danych, jakiś serwerownia. Jeżeli to zhakujemy z kolei, mamy napisane reveals the location of all consoles, tak? Czyli pokaże nam wszystkie konsole, które są te źródła mocy dla nas. Dla mnie to są, prawdę mówiąc, podobne te, te różne urządzenia, te przedmioty, które znajdują się na tej mapie i przez to gra jest trochę nieczytelna, przynajmniej tak mi się wydaje. I teraz tak, mamy pieniądze i możemy sobie od tego programu, od Matrixa, <laughs> tak go nazwijmy, możemy sobie od Matrixa wykupić jakieś usprawnienie. No i w tym momencie, jak wypełniliśmy tę misję, pojawiły się jakieś dodatkowe demony.
New daemons came online the second the connection dropped. I knew we couldn't trust that damn cat.
Kot nas wystawił, nasz Matrix, ale w porządku, nie mamy więcej kasy, więc będziemy szukać wyjścia z tego poziomu. I tutaj mamy tego garda, tego robota, który pilnuje pomieszczenia. On się przemieszcza. Możemy sobie spojrzeć, w jaki sposób. No, idzie w kierunku tutaj drzwi, tak? Więc absolutnie tych drzwi nie będziemy otwierać. Invisible Incorporated jest taką grą, w której bezpośrednie starcie kończy się naszą śmiercią. Nie mamy szans tak naprawdę z tymi agentami, którzy tutaj są. Chyba że znajdują się oni jedno pole obok nas, wtedy możemy ich obezwładnić takim paralizatorem. Jeżeli oni nas widzą, a możemy schować się za jakiś przedmiot, za drzwi na przykład, albo nie wiem, za, za, za jakiś przedmiot w otoczeniu po prostu, no to wtedy jesteśmy na chwilę bezpieczni, tylko oni i tak w następnej kolejce swojej podbiegną do nas, żeby sprawdzić, co tam się działo. Spojrzeliśmy, wiemy, że jeżeli tutaj staniemy, to coś nas zauważy. Wiemy, co to jest. To jest ten drone. On się tutaj patrzy, to jest jego pole widzenia. Możemy go zhakować, dzięki czemu przejmiemy nad nim kontrolę. Tylko że niestety zhakujemy go na tylko jedną kolejkę, tak? Podejdziemy sobie tutaj i kończymy kolejkę.
No i w tym momencie jesteśmy zauważeni przez strażnika. Jest to w zasadzie taka sytuacja bardzo niedobra, ponieważ jeżeli chcielibyśmy na przykład tego koleżkę ogłuszyć, musielibyśmy podbiec jakimś innym agentem tutaj na jedno pole obok niego i go obezwładnić. Na szczęście, jak widzicie, są te żółte pola, tak jak mówiłem, za którymi on nie widzi. Więc możemy się po prostu przemieścić tutaj. On w tym momencie nie wie, co się dzieje. Ten dron się resetuje teraz. Warto również wspomnieć, że jeżeli będziemy znajdować się na polu, na którym jest obezwładniony strażnik albo dron, którego przejęliśmy w poprzedniej turze, no to wtedy on nie wstanie. O, on jest przygwożdżony do ziemi. To odliczanie, kiedy on będzie znowu aktywny, kiedy on wstanie, jest wstrzymane wtedy. Powiem Wam, że bardzo wyczekiwałem tej gry. Zresztą macie to opowiedziane przeze mnie w premierach maja. Natomiast w ogólnym rozrachunku trochę się rozczarowałem. Tak jak widzicie, mamy już poziom pierwszy alarmu. Na razie nic się nie dzieje, ale kolejne poziomy będą już dla nas niestety zgubne w skutkach. Mówię, że trochę się rozczarowałem, ponieważ wydaje mi się, że w tej grze niewiele się dzieje, przede wszystkim jest ona powtarzalna. Pierwszym moim zarzutem takim jest to, że ci agenci są do siebie no, bardzo podobni, tak? Jasne, mają tutaj, startują z inną umiejętnością, to się nazywa taki augments, czyli jakby mają coś tam innego wszczepione do mózgu, dzięki czemu troszeczkę się różnią, ale jeżeli chodzi o ich wygląd tutaj, ja nie przywiązuję się tak naprawdę do żadnego z nich, tak? Tutaj ta gra polega na tym, że jeżeli ktoś zginie, no to wtedy faktycznie tracimy tę postać. Chyba że zrobimy sobie rewinda, tak? Na tym poziomie trudności, na którym ja gram, czyli na beginnerze, mamy aż pięć takich rewindów, czyli to przenosi nas do poprzedniej kolejki, czyli my zaczynamy jeszcze raz nasze ruchy od poprzedniej tury. No my tu mamy ulepszony ten paralizator, także możemy sobie zdjąć tego koleżkę. Pokażę wam, jak to wygląda ta animacja. No ma uzbrojenie, ale tak jak mówię, mamy ten ulepszony paralizator, także, także w porządku. Możemy również zabrać ciało, jakby z widoku, jeżeli jest tutaj patrol innego strażnika. Trochę jest to dla mnie powtarzalny tytuł. Te misje są tak naprawdę bardzo do siebie podobne. Trochę inne są tam cele. Tam trzeba kogoś na przykład uwolnić, jakiegoś agenta, zdobyć jakieś usprawnienie, ten augmentation dla naszych agentów, żeby można było je kupić. Tak jak widzieliście, ta misja polegała na tym, żeby wykupić jakieś oprogramowanie dla tej incognity, czyli dla tego programu komputerowego, którym sterujemy. Grafika, każdy poziom wygląda w zasadzie tak samo, nic tu się nie zmienia. Ja miałem nadzieję na powtórkę z U F O. U F O, X COM, Enemy Unknown i Enemy Within, czyli dodatek do niego, przeszedłem dwa lub trzy razy. Bardzo mi się podobały te gry. Oprócz bardzo fajnej grafiki, no nie było tam fajerwerków, ale była taka klimatyczna ta grafika, ładna. Bardzo wiele było uzbrojeń, wymyśleliśmy sobie te bronie, fajne pomysły na kosmitów, fabuła jakoś tam też do przodu to wszystko pchała, no i przede wszystkim bardzo, bardzo wysoki gameplay, grywalność. A tutaj, no nie wiem, co powiedzieć tak naprawdę. Trochę jestem rozczarowany. Zapłaciłem za tę grę osiemnaście euro. Gdyby kosztowała pięć, no to nie miałbym jakiegoś żalu, natomiast tutaj jakby inaczej. Pierwsze dwie misje przeszedłem z zapartym tchem, było super, natomiast kolejne nie mam potrzeby włączenia tej gry. No i to jest moim zdaniem słabe. Te poziomy są oczywiście generowane losowo.
Tutaj fabuła niby jakaś jest, ale jakoś tam się do niej wagi nie przywiązuje, powiem szczerze. Więc jeszcze sobie dokończę ten level, żeby wam pokazać może odprawę. Także Don't Starve zdecydowanie lepiej im wyszło niż ten tytuł. On mi jeszcze przypomina z oprawy graficznej taką kreskówkę i nie ma mocni. Nie wiem, czy widzieliście. Bardzo fajne moim zdaniem. Tutaj mamy drona, którego sobie znowu zhakujemy i wyprowadzimy go tu w pole. Możemy też zastrzelić tego przybitego strażnika, ale tak jak widzicie, mam napisane, że alarm się podniesie, jeżeli ta jednostka umrze, więc nie będziemy jej zabijać. Tu mamy save, którego nie założyłem. Widzicie? W ogóle tutaj save był, tak? No i był demon też i nam ukradł sto kredytów. Czy może trochę wam fabułę przybliżę? Otóż jest tam rok któryś, właśnie pamiętam, jakaś nie, nie, nieodległa przyszłość. Światem rządzą bezduszne korporacje, które wykorzystują oczywiście pracowników, czyli w zasadzie hmm, nic nowego. No i my jesteśmy takimi renegatami, którzy posiadają odpowiednie środki, aby tym korporacjom się przeciwstawiać i skutecznie je sabotować. No i zaczyna się animacja, pierwsza misja tak, że musimy uratować z jakiegoś przesłuchania tego faceta, Deckera. Następnie po, po tej pierwszej misji, takiej po tym tutorialu, okazuje się, że mamy najazd na naszą agencję, który kończy się wystrzelaniem większości agentów, tam chyba tylko dwójka przeżywa i ta, ta, ta starsza babka, która to wszystko prowadzi. No i musimy znaleźć jakieś źródło zasilania dla tej incognity, wykonywać kolejne misje, które są bliźniacze do siebie podobne, tak jak mówiłem. W zasadzie od, przy odprawie jest taki widok właśnie też jak w U F O, takiego świata, mapa i sobie tam wybieramy kolejną misję, którą będziemy robić. Udało nam się znaleźć wyjście z tego poziomu. Pilnuje go zbrojony strażnik. Jeżeli chcemy go obezwładnić, potrzebujemy Armor Piercing Weapon. Mamy taką broń na szczęście. Podejdziemy sobie tutaj do niego. Aha. Tego nie obezwładnimy, bo nie mamy dostatecznej ilości mocy. Prawdę mówiąc, nie spodziewałem się, że to jest na moc. Aż pięć. Możemy go okraść. I on się teraz odwróci, będziemy mieli problem. On nas teraz zobaczył. Podniósł się alarm, dodatkowe kamery zostały zainstalowane. Tak wygląda rewind. Czarno-biały nagle ekran się robi. Cofamy się. I możemy albo go obezwładnić, albo od razu wskoczyć do, do windy i uciec. No, jeszcze go obezwładnimy super paralizatorem. Zabierzemy, co tu miał. Tego nie potrzebujemy, ponieważ już jest koniec.
No i kończymy misję. Opuszczamy poziom teleporterem.
Incognita has incorporated the new routines. She's already more useful to us.
Ulepszyliśmy incognito, ten program komputerowy. Krótkie podsumowanie. Ilu strażników zaalarmowaliśmy naszą obecnością. Co zhakowaliśmy. Co udało nam się wynieść z tej korporacji. Wszyscy trzej agenci przeżyli. Klikamy Continue. No i to jest właśnie ten obraz, w którym możemy sobie ulepszyć naszych agentów lub kupić coś od Monstera. Ulepszymy sobie, żeby szybciej biegała. Adds one to movement. Mission select. Dzień trzeci.
Operator, your performance in the field has been pleasantly efficient thus far. Please continue to perform at a high level so that we may continue.
Zostaliśmy pochwaleni przez robota.
I think she likes you.
We need to get her off of emergency power. Her peripheral subsystems are starting to degrade.
If you haven't already, you'll probably want to gear up. You're going to be facing tougher firewalls and armored guards from here on out, and the pea shooters you started with aren't going to cut it. You don't want to get caught without the right tools.
Więc tak wygląda mapa świata. No i wybieramy sobie, która misja nas interesuje. Podszedłem z dużym, dużą dawką optymizmu i nadziei do tej gry. Rozczarowała mnie ona. To nie jest U F O, kiedy miałem ochotę przejść kolejną misję i kolejną, ponieważ tam wtedy mogłem sobie pozabijać obcych, awansowali mi moi żołnierze, mogłem im dawać lepszy sprzęt, no i fajne były zróżnicowane te misje. Tutaj tak naprawdę każda plansza, każdy poziom wygląda tak samo. Po drugie jest dość nieczytelny też. Dobrze, że wprowadzili chociaż tę opcję uproszczonego widoku po wciśnięciu Alt. Nic się nie dzieje w tej grze, nie wynagradza ona wystarczająco tych naszych osiągnięć za przejście etapu. No ja mam ochotę do niej wracać w zasadzie. Także w skali od jednego do dziesięciu dałbym jej szóstkę, myślę. Więc jeżeli macie już chętkę na grę turową, taką strategiczną, w której coś się planuje, trzeba liczyć pola, powiedzmy punkty akcji, myśleć o uzbrojeniu, trochę wkręcić się również w fabułę, to polecałbym Wam raczej kupić na jakiejś wyprzedaży U F O ostatnie, Enemy Unknown wraz z dodatkiem Enemy Within. Teraz zdaje się jest chyba na Humble Bundle za w przeliczeniu dwadzieścia złotych, także śmieszna kwota za bardzo dobrą grę. Natomiast Invisible Incorporated ja bym zostawił tę grę w spokoju. Że to są moje przemyślenia, moja recenzja i mój gameplay z Invisible Incorporated. A my widzimy się już niedługo, pewnie przy okazji premiery Wiedźmina będzie unboxing, później filmy. Dzięki za oglądanie, zachęcam do subskrybowania i udzielania się, komentowania, lajkowania. Na razie, trzymajcie się, hej!